Biblia dla młodych czytelników, część trzecia. Jezus zatrzymuje burzę. Na wybrzeżu Jeziora Galilejskiego znajdowało się wiele miast. Jezus często je odwiedzał, by nauczać ludzi. Pewnego dnia powiedział do apostołów: przepłyńmy na drugą stronę jeziora. Weszli do łodzi. Jezus znalazł wygodne miejsce do spania i szybko zasnął. Apostołowie skierowali łódź ku drugiemu brzegowi. Na początku fale były delikatne i przyjemne, ale po pewnym czasie zaczął wiać wiatr. Wiał coraz mocniej, a fale stawały się coraz większe i gwałtowniejsze. Ich mała łódka była rzucana przez fale w górę i w dół, jednak nawet to nie obudziło Jezusa. Burza była coraz większa, fale sięgały teraz tak wysoko, że woda wlewała się do łodzi. Wszyscy bali się, że łódź zatonie. Poszli do Jezusa i obudzili Go. Jak możesz spać? Pytali Go. Możemy zatonąć. Jezus odpowiedział: dlaczego się obawiacie? Nie ufacie mi? Potem spojrzał na ogromne fale, powiedział do burzy: zatrzymaj się. Wiatr przestał natychmiast wiać, a fale znowu były przyjemne. Burza odeszła. Wszyscy w łodzi znowu byli bezpieczni. Pytali się siebie nawzajem, jak on może mieć taką moc, nawet wiatr i fale mu są posłuszne. Jezus chodzi po wodzie. Pewnej nocy apostołowie ponownie przeprawiali się na drugą stronę jeziora. Tym razem Jezusa nie było z nimi w łodzi, ponieważ chciał spędzić trochę czasu w samotności. Apostołowie wiosłowali, jednak wiatr i fale popychały ich do tyłu, płynęli bardzo powoli. Później, tej samej nocy Jezus także zaczął przeprawiać się na drugą stronę jeziora. Jednak nie skorzystał z łodzi. Jezus szedł po wodzie. Kiedy zbliżył się do łodzi, apostołowie myśleli, że to duch. Przestraszyli się. Nie bójcie się, zawołał do nich i powiedział im, kim jest. Jeśli to jesteś naprawdę ty, powiedział Piotr, spraw, abym także i ja chodził po wodzie. Jezus powiedział: dobrze, wyjdź z łodzi i podejdź do mnie. Piotr odważnie wyszedł z łodzi, zrobił jeden krok, potem drugi, chodził po wodzie. Ale w tym momencie rozejrzał się dookoła i zobaczył fale. Były duże, a wiatr targał nimi we wszystkie strony. Piotr przestraszył się i zaczął tonąć. Jezus wyciągnął rękę i złapał Piotra, pomógł mu wejść z powrotem do łodzi i sam też do niej wszedł. Dlaczego się bałeś? Zapytał. Apostołowie zobaczyli, że wiatr ustał, a łódź zaczęła szybciej płynąć. Powiedzieli do Jezusa: naprawdę musisz być Synem Bożym.
Dobra gleba, dobre serca. Jezus uwielbiał opowiadać historie. Ludziom podobały się jego opowieści, ponieważ zawsze uczyły ich ważnych rzeczy. Pewnego razu opowiedział historię o rolniku. Kiedy nadeszła pora na obsiewanie pola, rolnik wyszedł na nie z torbą ziarna. Rozrzucał ziarno to tu, to tam, po całym polu. Tuż obok pola była ścieżka. Ludzie chodzili codziennie tą ścieżką ze swoim bydłem, więc była mocno ubita. Niektóre ziarna padły na ścieżkę. Żadne z nich nie mogło zapuścić korzeni, ponieważ ziemia była zbyt twarda. Szybko przyleciały ptaki i zjadły ziarno. Inne ziarna padły na ziemię, w której dużo kam- było kamieni. Ziarna zaczęły rosnąć, ale gleba była zbyt płytka. Ich korzenie były zbyt wątłe i rośliny szybko umarły. Inne z kolei ziarna padły na miejsce, gdzie rosły chwasty i ciernie. Także tutaj ziarna zaczęły wzrastać. Ich korzenie wzrosły w ziemię, ale chwasty i ciernie były bardzo duże, zasłaniały światło słoneczne oraz zabierały wodę. Nowe rośliny żyły zaledwie kilka dni. Pozostałe ziarna spadły na dobrą ziemię. Nie było tam żadnych kamieni, ani chwastów, ani cierni. Rośliny mogły głęboko zapuścić korzenie. Miały także mnóstwo światła słonecznego oraz wody. Te rośliny urosły duże i wysokie. Rolnik zebrał z nich wspaniały plon. Kiedy Jezus skończył opowieść, ludzie pytali, co ta opowieść oznacza. Jezus odpowiedział, to jest opowieść o ludziach oraz o tym, jak oni słuchają tego, co mówię. Pomyślcie, że ziarna to są moje słowa. Serca niektórych ludzi są twarde jak ziemia na ścieżce. Oni wcale mnie nie słuchają. Inni są jak ziemia pełna kamieni. Najpierw słuchają i próbują robić to, co jest właściwe. Jednak potem dochodzą do wniosku, że czasem robienie tego, co jest dobre, jest trudne. Poddają się więc i przestają się starać. Inna grupa ludzi jest jak ziemia z chwastami i cierniami. Ci ludzie słuchają tego, co mówię. Słowa zapuszczają korzenie w ich sercu. Cieszy ich myśl o służeniu Bogu. Jednak po pewnym czasie zaczynają się martwić. Martwią się o pieniądze, martwią się o to, czy wystarczy im jedzenia, martwią się o to, czy będą mieć przyjaciół. Zamartwianie się niszczy ich miłość do Boga. Są także ludzie, których serca są jak dobra ziemia. Słuchają moich słów, są posłuszni Bogu i służą Mu. Przez całe swoje życie robią dobre rzeczy dla innych ludzi i są dla nich najwspanialszym przykładem.
Dobry bliźni. Pewien znawca prawa zadał raz Jezusowi pytanie: które z Bożych praw jest najważniejsze? Jezus mu odpowiedział: najważniejszym prawem jest to, aby mocno kochać Boga. Powinieneś także kochać swojego bliźniego, jak siebie samego. Kto jest moim bliźnim? Spytał uczony. Jezus powiedział: chciałbym odpowiedzieć na twoje pytanie opowieścią. Jezus opowiedział mu o pewnym człowieku, który szedł niebezpieczną drogą daleko od Jerozolimy. Nagle napadli na niego rabusie. Pobili go, ukradli mu pieniądze i zostawili na poboczu drogi. Mężczyzna krwawił i nie mógł się podnieść. Wkrótce potem przechodził obok pewien lewita. Lewici służyli Bogu w świątyni. Z pewnością osoba pracująca w świątyni pomogłaby temu człowiekowi. Jednak lewita szedł bardzo szybko, nawet się nie zatrzymał. Następnie obok przechodził kapłan. On także pracował w świątyni. Jednak i on się nie zatrzymał. Po jakimś czasie trzeci mężczyzna przejeżdżał tamtędy na osiołku. Mężczyzna ten podchodził z innego kraju. Kiedy zobaczył krwawiącego człowieka, zatrzymał osła, zsiadł z niego i dał mężczyźnie wody. Potem oczyścił jego rany, posadził go na ośle i zaprowadził do pobliskiego miasta. Znalazł miejsce, w którym zatrzymali się podróżni i powiedział właścicielowi: zaopiekuj się tym mężczyzną. Zapłacę za wszystko, co będzie potrzebne, aby on wyzdrowiał. Jezus skończył historię. Zapytał, który z tych trzech mężczyzn zachował się jak bliźni? Znawca prawa odpowiedział: ten, który był dobry i życzliwy. Tak i ty powinieneś być dobry i życzliwy dla każdego, kogo spotkasz, powiedział Jezus. To na dzisiaj tyle, kochani. Pamiętajcie, żeby pomodlić się do Pana Jezusa o to, aby uczulił wasze dobre serduszka na niedolę innych i żebyście szukali tych, którzy mogą potrzebować waszej pomocy. Bądźcie dobrzy, tak jak nauczał Jezus, a On będzie się wami opiekował. Śpijcie dobrze. Dobranoc.